O, rozumiem. Więc staruszek jest zbyt cienki, aby walczyć? Także zdaje mi się, że nie ma sensu tak. O co chodzi, skarbie? Jesteś zbyt niedojrzały, aby przejąć prawdziwą władzę nad...
Dość lepiej podciągnij się, zważaj na słowa, Zestial to nie jest byle kto. Nikt tu nie będzie cię tolerować, gdy szacunku nie masz za grosz.
A, przepraszam panią, to nie ja tutaj muszę ogarnąć się, tak to się stało, że mogę robić wszystko to, co chcę, trzymam sznurki, wałek i wow, nikt nie podskoczy mi, więc jasne, że mam wyjebane, gdy słyszę to durne gadanie. Dobranoc, staruchy, odkąd to szepłostwo stracha ma, lecą usuby i ja się walki nie zamierzam bać, dawno minął już wasz czas.
Nie ma co się w ogień na ślepo pchać.
O, nie dziw, że mam wyjebany, mogę was jeść na śniadanie.
Walkowy cyrk zgraja bunnych pustych głów, kusi na krzyż i na mądrość waszych słów.
Ups, to twój czuły punkt. Gdy podałam wam ten łeb na stół, zaczął palić ci się grunt. Czy ktoś jeszcze z was jej stresik czuł? Połóż mnie, nie będzie tchórz, której arsenał pokrywa kurz. Przez to, że mam wyjebany, coś czuję, że siedzisz w tej dramie. Anioły nie padają same, masz coś do dodania?
Koniec zebrania!